Mamy drugi punkt porządku obrad. Rozpatrzenie skargi W K Ligonia dwa A przez cztery na działalność Ośrodka Pomocy Społecznej.
Panie Przewodniczący, mam jedno pytanie. Mogę zadać poza tym, zanim się rozpocznie. Ja chciałem się zapytać, czy wobec osoby, której toczy się postępowanie wyjaśniające co do man, y, sprawowania mandatu, czy ta osoba może prowadzić zebranie?
Do kogo to jest pytanie?
No, jak i do Pana, jak i do wszystkich pozostałych radnych. Ja mam takie stanowisko wojewody. Wojewoda prowadzi postępowanie wyjaśniające o status mandatu radnego.
Nic mi nie wiadomo o tym, że toczy jakieś postępowanie, skąd pan taką wiedzę posiada?
Od wojewody.
A to jesteście na ty chyba.
Nie.
Od pana, tylko powiedz od pana wojewody.
Nie jesteście. Dopóki nie zakończy się postępowanie wojewody czy jakiegokolwiek innego organu prawomocnym rozstrzygnięciem, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, nie wiem, kogo pan ma na myśli, żeby ta osoba dana, no to żeby prowadziła wszelkie obrady i uczestniczyła we wszystkich postępowaniach Rady i wszystkich organów.
Pana mam akurat na myśli. Jest postępowanie.
Proszę usiąść, odpowiedziałem panu.
To proszę, ja bym prosił, żeby to zostało zaprotokołowane w protokole.
Myśmy jeszcze nie zaczęli rozpatrywania skargi. Stroną jest pani Janina.
Ja jestem pełnomocnikiem.
Już to kiedyś uzgodnili, uzgodniliśmy, że nie jest pan.
A przepraszam, mam takie prawo.
Proszę zanotować, kończymy zebranie. Proszę dać na piśmie, że pan pozbawiony mandatu pełnomocnika.
Jakiego?
Jakiego mandatu?
No.
Mandatu pełnomocnika. To pan.
Ma pan, ma pan pełnomocnictwo?
A
Pełnomocnictwo jest tak jak notarialne. Dziękuję. Proszę zanotować.
przepraszam.
Pan zaczeka, pan zaczeka. Pani naczelnik, jest takie pełnomocnictwo?
Bo pan.
W tych aktach, które tutaj są nie
Tutaj nie mamy nic.
Ale ja mogę, ale ja mogę udzielić pełnomocnictwa ustnie do protokołu, więc udzielam pełnomocnictwa panu Tadeuszowi Rabsztyn.
To już nie moja wina, bo
Takie prawo jest?
Przyjmujemy, przyjmujemy pełnomocnictwo, proszę siadać.
No.
Proszę o spokój. Nie ma powodu się denerwować.
Spokojnie.